Hej, cześć, siemanko, zanim zaczniemy dzisiejszy odcinek, prosiłbym was o łapeczki w górę pod tym filmikiem, bo niestety, słuchajcie, coś ostatnio zasięgi ucięło mi e, na moim kanale, no i niestety, słuchajcie, jest jak jest. Ale jeszcze, zanim, słuchajcie, przejdziemy do moich kont w Brawl Stars, chciałbym ogłosić kolejny turniej, kolejny turniej B S. Przez ostatni miesiąc mogliście zobaczyć na moim drugim kanale, jak chłopaki walczą na Brawl Ballu. Słuchajcie, było szesnaście drużyn. No i oczywiście pierwsze miejsce zajęła drużyna Krabów, drugie miejsce Kok, a trzecie miejsce drużyna Kadmares. No i słuchajcie, rusza kwietniowy turniej w Brawl Stars. Ale dobra, musimy przejść, słuchajcie, w tym momencie do szczegółów. Musimy przejść do szczegółów właśnie tego mm, turnieju. Ten kwietniowy turniej odbędzie się na trybie Gem Grab, tylko że zmieniamy troszkę zasady. Już nie będzie, że trzeba zagrać dziewięć rund, a E, drużyny grają do pięciu wygranych. Teraz będą troszkę wcześniej mecze, więc kapitanowie, jeśli to oglądacie. E, teraz będziemy walczyć o godzinie, teraz będą turnieje o godzinie dziewiętnastej. Codziennie po jednym meczu, pamiętajcie. Losowanie będzie już chyba, losowanie będzie chyba w tą, e, w tą niedzielę zrobimy losowanie. Tak, w tą niedzielę zrobimy losowanie, ale dobra, przejdźmy do szczegółów. Co trzeba zrobić, słuchajcie, żeby wejść e, do naszego turnieju? Generalnie zostawiamy jedenaście drużyn z poprzedniego turnieju, które grały najlepiej ze wszystkich tych szesnastu drużyn. I teraz aktualnie potrzebujemy, słuchajcie, pięć drużyn. pięć drużyn potrzebujemy. I jakie wymagania muszą spełniać właśnie takie drużyny? Słuchajcie, minimalna ilość pucharków łącznie zawodników, nie liczę rezerwowych, yy, czyli słuchajcie, trzech zawodników musi mieć co najmniej dwadzieścia tysięcy. Oczywiście wysyłajcie, słuchajcie, screenshoty e, do nas na maila na dziewięćdziesiąt dwa Brawl Stars Polska. Mówię do nas, bo nie jestem jedną osobą, która prowadzi te turnieje. Jest ze mną także Lejtox i jest także Jerry, słuchajcie, czyli mamy taką małą organizację i bardzo dobrze sobie radzimy. Dużo osób chwali te nasze turnieje, z czego jesteśmy mega zadowoleni. A ja przynajmniej ten hajs z YouTube'a po części mogę oddawać właśnie tym najlepszym. Oczywiście przypominam, za pierwsze miejsce po sto złotych, za drugie miejsce po pięćdziesiąt złotych, za trzecie miejsce po dwadzieścia złotych. Nie nagradzamy rezerwowych, nagradzamy tylko i wyłącznie e, trzech zawodników z danej drużyny. Pamiętajcie o tym, żeby wysłać właśnie screenshota na dziewięćdziesiąt dwa Brawl Stars e, Polska małpa gmail kropka com. Tam wysyłacie i pamiętajcie o tym, że musicie być też na naszym Discordzie. Link oczywiście będzie w opisie, tam musicie wejść, bo my, słuchajcie, e, później e, dajemy rolę właśnie kapitanowi drużyny, żeby później go zaprosić do naszego specjalnego, słuchajcie, e, pokoju na Discordzie, gdzie tylko i wyłącznie są kapitanowie, żeby tam po prostu omawiać szczegóły. No to co, powodzenia i czekamy na wasze, na wasze zgłoszenia na, no, na turniej, bo chcemy ruszyć już od przyszłego poniedziałku z turniejami, a w tą niedzielę zrobimy sobie losowanie o godzinie dziewiętnastej. To tyle, pozdro. No aha, no idziemy, słuchajcie, idziemy, idziemy, idziemy pokazywać moje wszystkie konta w Brawl Stars. Łapeczka w górę, intro.
Okej, siemanko, słuchajcie, jesteśmy już w grze i dzisiaj sobie troszkę porozmawiamy. Dzisiaj pokażę wam moje aktualne trzy konta. Mam cztery konta, tylko czwarte konto to jest e, takie konto turniejowe, gdzie ja tam mam, słuchajcie, bandę specjalnie e, pod turniej właśnie założoną bandę. No i myślę, że tamtego konta nie muszę wam pokazywać. E, I tak, słuchajcie, tutaj tak, to jest moje, zacznijmy w sumie od mojego głównego konta, bo nie każdy zna tamte moje drugie konta, e, tamte kolejne konta, tak? A w szczególności niedużo osób wie o moim e, Smurfie, na którym bardzo dużo gram na streamach. Osoby, które oglądają moje streamy, to znają i tak samo sponsorzy znają e, tamto konto, ale to przejdziemy sobie później. Oczywiście, słuchajcie, łapeczka w górę obowiązkowo. Dzisiaj chyba tylko i wyłącznie troszkę poopowiadamy, dzisiaj może nie będzie gry, zobaczymy, może na koniec sobie zrobimy małą gierkę na naszym mini koncie. No i dobra, słuchajcie, jestem na głównym koncie, to jest to konto, na którym gram od samego początku, czyli od września bodajże tamtego, tamtego roku. Tu jest, słuchajcie, jedenaście tysięcy pucharków. Przejdźmy tutaj zobaczyć, jeśli chodzi o moje statystyki, słuchajcie, no to jedenaście tysięcy osiemdziesiąt pięć to jest mój aktualny rekord. Trójek jest bardzo, ale to bardzo dużo, tysiąc pięćset pięćdziesiąt jeden. Na solo, słuchajcie, trzysta trzydzieści pięć wygranych, duo, oczywiście każdy wie, że nie gram, słuchajcie, to jest osiemnaście wygranych, trzynaście minut na, na robo, no bo słuchajcie, yy, kurczę, miesiąc temu lub dwa miesiące temu był, słuchajcie, był po prostu bug, gdzie można było sobie zrobić spokojnie trzynaście minut i w sumie to zrobiłem też na moim Smurfie, a tutaj, słuchajcie, jest na e, Best Time as Big Brawler, no to to słuchajcie, dwie minuty i trzydzieści dziewięć sekund, bo, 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 bo słuchajcie, nie mam jeszcze takich, kurczę, nie mam jeszcze takich dobrych leveli, to znaczy mm, w szczególności na tym, słuchajcie, na tym Big Game'ie to gram, e, gram, słuchajcie, Jessie i jak tam wymaksuję, to będzie się lepiej grało, bo, bo na niej można też fajnie sobie czas zrobić ponad chyba trzy minuty, czy nawet dłużej. I to konto, słuchajcie, wracając tutaj właśnie do trójek, tu naprawdę gram bardzo, ale to bardzo dużo trójek, przeważnie gram z Fame'em i z Hardcorem, których pozdrawiam, żółwik dla nich leci, z nimi gram naprawdę bardzo, e, bardzo dużo, bo naprawdę grają mega zajebiście, są mega doświadczonymi graczami i dużo się też ym, od nich uczę. I właśnie te trójki z nimi e, pozwoliły mi zrobić wynik taki, jaki mam aktualny, czyli te, słuchajcie, jedenaście, jedenaście tysięcy pucharków. Ale okej, grałem też, słuchajcie, dużo osób powie, o, blablabla. Ale też, słuchajcie, grałem dużo solówek wcześniej. Jak jeszcze nie znałem Fame'a, nie znałem Hardcora, grałem dużo solówek wcześniej, też miałem dużo pucharków. Więc to tutaj chłopaki naprawdę e, pozwolili mi rozwinąć to konto w pełni. No i tu oczywiście, słuchajcie, sto jedenasty level już mi e, śmiga. Oczywiście, słuchajcie, jeszcze chciałbym powiedzieć, że miałem taką przerwę też w Brawl Stars, e, ale to dawno temu, ona trwała, słuchajcie, chyba prawie dwa miesiące, czy tam miesiąc ta e, przerwa była, więc dzisiaj no może miałbym ten wyższy level i może już więcej pucharków i być może miałbym mm, wszystkie postacie, a tu słuchajcie, jeśli chodzi o moje postacie, właśnie przejdźmy może też do postaci, bo tutaj dużo jest, czekajcie, może sobie tak, mam aktualnie, słuchajcie, trzy star powery, tutaj Generalnie jest tak. Na tym koncie mogę mieć już mm, praktycznie wszystkie Star Powery. Mogę mieć, ale nie mam hajsu na upgrade'owanie. No i słuchajcie, nawet tutaj już Karla e, mogę sobie wbić na dziewiąty level i w sumie aktualnie, gdy wy to oglądacie, mi słuchajcie, już nic nie wylatuje, to znaczy nie wylatują mi żadne PowerPointy, nie wylatują mi e, właśnie mm, ze, z Brawlboxów, tylko i wyłącznie wyskakuje mi hajs. No i ten hajs to słuchajcie, będę sobie zbierać i po prostu będę sobie upgrade'ować. Teraz sobie zupgrade'uję Karla, żeby dostać do niego jak najszybciej e, Star Powera i po prostu śmignąć go na dwudziesty rank. Dobra, przechodzimy do mojego drugiego konta. Ok, jesteśmy na moim drugim koncie i tu oczywiście, słuchajcie, <laughs> wyskoczył nam e, wyskoczył nam Karl. Zobaczmy, co mamy w sklepie. O, zrobimy sobie opening w, e, Big Boxa. Tu mam, słuchajcie, pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt dziewięć pucharków, ale to jest konto, e, które posiada tylko i wyłącznie pierwsze levele, bo mam sobie, słuchajcie, taki challenge na, na tym właśnie koncie, że gram tylko i wyłącznie mm, pierwszymi levelami, wbijam je przeważnie do piętnastego ranku, no i, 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 i później po prostu zaczynam polować na kolejne brawlery. Ale jak widzicie, słuchajcie, nie mam tutaj żadnej legendy i brakuje mi Mortisa i także mm, Tary mi brakuje. Jeśli zobaczymy na moje statystyki, no to tutaj, słuchajcie, trójek już jest siedemset trzydzieści, e, solo sto dziewiętnaście i duo czterdzieści siedem. Nie wiem, skąd to duo się tyle u mnie wzięło, ale chyba z tego, że grałem po prostu z Freziakiem. E, jeśli chodzi o Big Game'a, jeszcze nigdy nie byłem, słuchajcie, tym, e, nigdy nie byłem tym bossem. No i tu, słuchajcie, na Robo oczywiście zrobiony czas na bugu, tak? I tu już jest prawie, słuchajcie, sześćdziesiąty level. Na tym koncie gram jakieś, kurczę, nie wiem, trzy miesiące? trzy miesiące gram na tym koncie, coś takiego. pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt dziewięć pucharków. I tutaj w ogóle, słuchajcie, mm, zero kasy nie włożyłem. E, zero, zero, słuchajcie, kompletnie, bo to konto i następne konto, które wam pokażę, no to tam, słuchajcie, e, nic nie inwestuję, inwestuję tylko i wyłącznie w swoje główne konto od czasu do czasu. No i słuchajcie, w bandzie jak, jak jestem, oczywiście na tamtym koncie w bandzie jestem wkurwiony team, słuchajcie, czyli w tym oficjalnej, e, w tym ofi-, w tej oficjalnej bandzie. No i tu jestem, słuchajcie, mm, właśnie we wkurwiony team, e, którego prowadzi Freziak, e, swoim smurfem. Mamy ponad pięćset tysięcy pucharków, czyli mamy naprawdę bardzo mocne bandy. Łącznie mamy chyba, nasze dwie bandy mają ponad milion dwieście, mm, coś, e, coś takiego. No i tak to, słuchajcie, to konto wygląda. Tutaj jak widać, e, Talib. E, tutaj jak widać, słuchajcie, mam bardzo dużo golda, ale z racji tego, że po prostu nie wydaję. Zbieram tutaj tylko i wyłącznie, słuchajcie, PowerPointsy do Jessie i nie wiem, czy chyba mogę, słuchajcie, już ją zrobić e, do dziewiątego levelu. Tutaj zawsze sobie ją po prostu wykupuję w sklepie, e, jak jest, tak? Tu, słuchajcie, w ogóle nie chcę, nie chcę tutaj, kurczę, żadnych pakietów, e, kupować, bo, bo, bo może być tak, słuchajcie, w przyszłości, że znowu, e, Supercell postanowi, że mi, kurczę, zablokuje <laughs> jakieś konto tam, wiecie, tam na jakiś czas, nie? E, ta, tak samo jak miałem ten. Właśnie, słuchajcie, teraz Jak wam ktoś kupuje jakieś skrzynki czy coś, nie wiem, kupuje wam ofertę, to pamiętajcie o tym, żeby, e, żeby, po, żeby po prostu, mm, że jak wam zablokuje kiedyś Supercell konto, e, tak po prostu z dupy, tak jak u mnie to było, to pamiętajcie, że musicie mieć po prostu kod, czy tam potwierdzenie właśnie, e, właśnie z pierwszego zakupu w Brawl Stars, bo to jest, słuchajcie, ważne. Ja to, e, ja to, słuchajcie, dwa razy tak musiałem weryfikować moje, e, moje konta w Clash Royale, więc tutaj, no, słuchajcie, musicie mieć właśnie ten, ten kodzik. Dobra, lecimy do mojego ostatniego konta. No i słuchajcie, jesteśmy już na moim koncie. Tutaj jest dwa tysiące sto siedemdziesiąt trzy pucharki. Znowu jest kolejny, słuchajcie, freebox. E, super. No i generalnie tak, słuchajcie, tutaj mam postacie, jakie mam? Mam jedenaście postaci. Tutaj też ani jednej złotówki nie włożonej, ale uwaga, muszę o czymś teraz powiedzieć, jak jestem przy tym koncie. To jest konto zrobione specjalnie dla moich sponsorów i gram na tym koncie bardzo dużo, bo wszystkich moich sponsorów dodaję do, do znajomych i codziennie na każdym e, streamie gramy sobie właśnie z, e, z nimi. Tutaj nie posiadam bandy z racji tego, żeby po prostu nie mieć dodatkowych osób e, online, gdy ja chcę właśnie zagrać z moimi e, sponsorami. Tu właśnie, słuchajcie, widać, ile mam aktualnie sponsorów. No mam troszkę więcej tych sponsorów, ale no nie każdy, nie wiem czemu, dlaczego nie każdego, dlaczego każdego no nie dodałem właśnie do Brawl Stars. Mamy tu, słuchajcie, pięćdziesiąt cztery pucharki i tutaj, słuchajcie, dwa tysiące sto siedemdziesiąt trzy. I teraz spójrzcie, słuchajcie, prawie czterysta wygranych trójek, siedemnaście na solo i pięć duo, bo ja, słuchajcie, tak naprawdę na tym koncie gram tylko i wyłącznie trójki i mam dwa tysiące sto siedemdziesiąt trzy. To konto ma jakieś chyba niecałe trzy tygodnie i tylko i wyłącznie trójki, słuchajcie, tylko i wyłącznie trójki. Jak jest fajna mapa, e, jak jest na przykład dana mapa pod danego brawlera, to wtedy ja, słuchajcie, biorę takiego brawlera e, z tych, co mam, staram się wybrać jak najlepiej i po prostu gram, słuchajcie, e, trójki e, z moimi sponsorami, czasem im też tam mówię, e, jaką mają postać zabrać, albo po prostu oni sobie sami wybierają. No i słuchajcie, gramy, a wygrywamy naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. Może tutaj, może tutaj nam, słuchajcie, coś no nie pykło, ale tu, słuchajcie, z N L T G, z Quenishem, z którym gramy, słuchajcie, codziennie. E, są gierki, tu zobaczcie, jak ładnie, bardzo ładnie wygrywamy. Oczywiście moją ulubioną postacią na każdym koncie, to znaczy no na głównym koncie to, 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 no, to najlepszą postacią stała się dla mnie Sakura. Stała się dla mnie Spike, Spike, bo dobra, bo Sakura to jest skin, tak? Spike. A na tym koncie strasznie pokochałem Jessie. W ogóle Jessie bardzo mocno e, kocham i, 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 i w ogóle ten Dragonite'a, no kurczę, mówiłem kiedyś, że kupię tego Dragonite'a, ale chyba, chyba nie na tym koncie, bo kurczę, no nie chcę wydawać zbytnio hajsu. No nie chcę, słuchajcie, ładować ani na to konto, ani na drugie konto. E, nie chcę ładować hajsu. Dobra, to skoro jesteśmy już na tym koncie, możemy sobie oczywiście, słuchajcie, zagrać. No i zobaczymy sobie, jaką mamy mapę. E, tutaj Pod tą mapę, no wziąłbym Broka, ale wezmę sobie Colta. O Colcie, słuchajcie, będzie odcinek. E, będzie o Colcie odcinek, o w ogóle o snajperach. Za niedługo zrobimy sobie bardzo e, fajne, e, bardzo fajne, słuchajcie, odcinki na temat e, przeróżnych brawlerów. E, troszkę wam pokażę, co i jak, słuchajcie, bo, bo dużo osób strzela z auto-aima. O, Sakura tu jest, patrzcie się. Ja mówiłem, słuchajcie, o Sakurze, no i Sakura jest, dobra. E, nie, nie, nie mamy, słuchajcie, brawlera, który by zbierał sobie te gemy, więc to jest, słuchajcie, dupa. E, pamiętajcie, że jak robicie sobie jakieś teamy e, na Gem Graba, to musi być, słuchajcie, taki, wiecie, takie Poco lub coś, Poco lub Pam e, do zbierania właśnie gemów, bo to jest, słuchajcie, ważne. Dobra, tutaj jest Brock. Ten Brock może mnie zabić. Chyba że będę szybszy od niego. Dobra, to, to musimy uciekać, słuchajcie, bo tutaj, no, y, Jessie. Dobra. Tutaj troszkę rozwaliłem. Jest spoko. Mamy pięć gemów. Ja się muszę podleczyć, słuchajcie. Pamiętajcie, że staramy się podleczyć. W ogóle ta Pam to chyba ma loła. Dobra, bo sobie nabijam na nie. Kurczę, widzicie? Patrzcie, jakie... Po prostu Jessie to jest... Nie, kurde, ja nie... Patrzcie się, jedna rakietka. E, I co zrobiła ze mną, słuchajcie? Co zrobiła ze mną jedna... To właśnie rakietka od Broka. No to jest, słuchajcie, po prostu masakra, nie? Patrzcie, on znowu będzie strzelał z tego, z rakiet. Aj, chyba wywaliłem... Dobra, czekajcie, bo teraz musimy to, to zrobić. Kurde, no nie mogłem podejść, słuchajcie. No, no nie mogłem podejść, no. No ja pierdzielę. I tak, słuchajcie, właśnie, tak wyglądają moje mm, trzy konta, na których gram codziennie. Gram bardzo dużo, bo słuchajcie, wstaję rano i pierwsze co robię, to odpalam grę. Yy, I tutaj jest problem, bo no niestety, słuchajcie, tutaj Coltem no nie podejdę. No nie podejdę. Lepiej byłoby tym Coltem sobie zagrać na banty. Dobra, zagramy na banty, słuchajcie. W ogóle e, jest bardzo fajna mapka. Jest bardzo fajna mapka na, na właśnie, e, nie na Colta, a na Shelly lub na Bulla. <clears throat> Przepraszam, troszkę, słuchajcie, chorawy jestem, jak zawsze, kurde. E, troszkę mi się zbiera choroba. Dobra. E, wezmę, wezmę sobie po prostu Shelly, zagram sobie to banty, mogę, mogę wam zrobić opening. Tutaj, słuchajcie, czekam na pierwszą legendę. Może tutaj wyskoczy szybciej legenda niż na moim drugim koncie, bo tam w ogóle to jest po prostu, no, masakra. Zabrałem sobie mm, Shelly, bo no w sumie piąty level, no to nawet, słuchajcie, mocny level jest, więc no może nam się coś uda zabić. Tu musimy, słuchajcie, dyskretnie. Tutaj będziemy polować. Zaraz, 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 zaraz. No właśnie, i o to chodziło, i o to chodziło. I o to chodziło. Jeszcze obroniłem. Dobra. E, w ogóle ten ból chyba za mną leciał. Dobra, tu słuchajcie, możemy sobie stanąć e, generalnie w krzakach. Tutaj Pamka ładnie postawiła e, tureta, więc tutaj no nie mają szans podejść bodajże. Jezu, to jest w ogóle Polak, jaki on ma nick. Jaki on ma nick ten Polak. sto osiemdziesiąt centymetrów, osiemdziesiąt sześć kilo, dziewiętnaście centymetrów. Ta chyba palca u nogi. Chyba palca u nogi. Co za goście. Dobra, ty, Pam, uciekaj.
No nie! Dobra. Wysprzątane. No i tu, tutaj, słuchajcie, to na pewno wygramy, to już no, nie ma innej opcji. Dobra, tu idę po tą e, Piper. Gdzie jest ta Piper? No. Dobra. Szybko naładowane, chociaż ta Piper będzie nam chciała uciec. Zaraz. No bo nie, w sumie nie będę się pokazywać. Nie, bo jakbym padnął, to by był problem. Dobra, nie ma już jej. A i słuchajcie, pozamiatane. Tutaj wyczyściliśmy, także tu, słuchajcie, El Primo nie przejdzie. Może przejdzie jedynie po tamtej e, stronie. Dobra. Patrzcie, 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 no. Oj, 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 oj. Dobra, ja, ja muszę troszkę wycofać. O kurde. Wow! O kurde, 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 no. Dobra, ten ból mnie teraz osłoni, co? Dobra, dobra, dobra. Teraz ja będę stał w miejscu. Oni niech tam się męczą z nim. osiem sekund. O Jezus. O Jezus, o Jezus, o Jezus. To dobra, ryzyk. Dobra, zaryzykowałem i patrzcie, zabiłem. A i słuchajcie, na koniec odcinka zrobiliśmy bardzo, bardzo, ale to bardzo ładnego wina. Słuchajcie, ja przypominam o tym, że e, przypominam, słuchajcie, o tym turnieju, także wysyłajcie te swoje zgłoszenia. No i czekamy, wybieramy, słuchajcie, pierwsze drużyny. No i widzimy się w sumie w następnym odcinku. Myślę, że pokazałem, bo dużo osób prosiło o to, żebym pokazał te konta. No i macie, słuchajcie, macie, pokazałem wam, także to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Pamiętajcie, łapeczka w górę, subskrypcja na moim kanale, byłbym mega, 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 mega wdzięczny, bo ostatnio YouTube coś uciął, to, uciął te zasięgi, uciął, uciął te zasięgi, przepraszam. Troszkę wieśniacko. Dobra, cześć. <laughs>